Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Przedstawiam Romana Smogorzewskiego, prezydenta miasta Legionowo i kandydata na prezydenta w nowej kadencji. I oddaję mu głos.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Właśnie wracam z Legionowskiego Targu, gdzie odbyłem naprawdę setki rozmów, prawie dwie godziny e, cudownych, głębokich, mądrych rozmów z mieszkańcami Legionowa. E, I nie tylko dzisiaj, ale i od jakiegoś czasu, bo żyjemy naprawdę w dziwnych, trudnych, niebezpiecznych czasach. E, mieszkańcy Legionowa podnoszą kwestię bezpieczeństwa. Pytają się o budowę schronów, pytają się o miejsca schronienia i ta sprawa monitoringu, sprawa bezpieczeństwa jest kwestią kluczową. Dlatego też e, dzisiaj zaprosiłem Państwa, żeby przedstawić e, Państwu e, osobę, która, jeżeli wygram wybory, w co nie wątpię, e, zostanie w nowej kadencji e, moją nową zastępczynią. Przedstawiam Państwu panią Agnieszkę Zielińską, e, dzisiaj jeszcze zastępcę komendanta ważnej instytucji dla Legionowa, którą wszyscy mieszkańcy znają i są dumni, że jest w Legionowie, Centrum Szkolenia Policji. Myślę, że ona najlepiej się przedstawi. Chcę tylko powiedzieć, że e, od lat większość e, pracowników Urzędu Miasta to są kobiety. E, e, większość kierowników to są kobiety. I, e, I nie ma bardziej kompetentnych pracowników, a szczególnie w trudnych, niezwykle trudnych zadaniach jak kobiety. I bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że pani komendant zgodziła się w tym trudnym czasie e, przyjąć moją propozycję i zostać moją zastępczynią, żeby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom Legionowa.
Może ja się przybliżę troszeczkę. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za spotkanie dzisiejsze, za zaproszenie na to spotkanie. Bardzo dziękuję również za zaproszenie do współpracy ze mną w tych naprawdę trudnych czasach, bo ta kadencja, która teraz nadchodzi, będzie zdecydowanie trudniejsza, będzie zdecydowanie różniąca od tych, które już pan prezydent ma za sobą. Także ciężki czas przed nami, a faktycznie mogę być zapewne gwarancją solidnej pracy i doświadczenia. W swojej pracy zawodowej od dwa tysiące dziewiątego roku byłam związana ze służbami mundurowymi. Zaczynałam od Komendy Głównej Policji, Komenda Stołeczna, w międzyczasie Ministerstwo Cyfryzacji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku trafiłam do Legionowa właśnie. Ja jestem osobą bardzo zadaniową, także miałam pewien plan na Centrum Szkolenia Policji w Legionowie. Faktycznie obiekt, który wymaga potężnego nakładu pracy i zaangażowania. Dlatego też bez problemu bardzo szybko udało nam się rozpocząć przedsięwzięcia i je sukcesywnie, sukcesywnie realizować.
Wydawało mi się, że nie będę wiązała swojej przyszłości z Legionowem. Jestem mieszkanką Warszawy, ale faktycznie społeczność legionowska bardzo mnie do siebie przekonała. I też nie ukrywam, że nasze spotkania merytoryczne z panem prezydentem łatwe nie były. To jest bardzo trudny przeciwnik w rozmowach biznesowych, bo faktycznie kilka razy nawet doszło do małych sporów, ale jest to człowiek z potężnym doświadczeniem, wspaniały samorządowiec. Dlatego mimo tych różnych drobnych sporów, jak dostałam tę propozycję, to uznałam, że jest to propozycja, którą muszę przyjąć, chcę przyjąć. W swojej pracy zawodowej zrealizowałam dużo przedsięwzięć inwestycyjnych i remontowych. Około stu sześćdziesięciu zadań inwestycyjno-remontowych o, łącznie, o łącznej wartości ponad ćwierć miliona, miliarda, przepraszam, złotych. Myślę, że jest to gwarancja, że uda nam się w tym trudnym czasie postawić na specyfikację potrzeb właśnie w zakresie obronności i w kontekście bardzo trudnej sytuacji geopolitycznej i tego, że nie możemy tego odkładać. Musimy już i teraz zaangażować się w wyspecyfikowanie potrzeb i w realizację, solidną realizację zadań i przedsięwzięć e, inwestycyjnych. E, Myślę, że ten czas, który nas teraz spotyka, e, zmusza nas do całkowitego przemodelowania e, hierarchii e, inwestycji, naszych potrzeb. Myślę, że to jest czas, w którym musimy się skupić na tych przedsięwzięciach, które przyniosą bezpieczeństwo państwu. M O N razem z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji jest w trakcie przygotowywania i procedowania ustawy, która będzie nas, samorządy, obligować do bardzo dużego zaangażowania w zapewnienie bezpieczeństwa społeczności lokalnej. Dlatego też musimy się do tego przygotować. Najprawdopodobniej też będą wygospodarowane dodatkowe środki w budżecie państwa. Z tego, co ostatnio media głoszą, będzie to zero przecinek jeden P K B. Natomiast na pewno nie, nie są to środki wystarczające, żeby samorządy mogły przygotować w sposób właściwy infrastrukturę miast na ewentualne zagrożenia. Nasza w tym głowa. Myślę, że odmrożenie środków z P K O też nam da, z, z K P O, przepraszam, da nam dużo możliwości koncepcyjnych i zakładam, że pan prezydent wytrzyma ze mną te pięć lat, bo faktycznie mam lekkie A D H D, jeżeli chodzi o zadania inwestycyjne, zadania remontowe, przedsięwzięcia. Miasto już pokochałam, także myślę, że, że swoją przyszłość z tym miejscem chciałabym wiązać. Panie prezydencie, to tak bardzo w skrócie, myślę, przedstawiłam siebie, chociaż autoprezentacja nie jest moją mocną stroną. Myślę, że to, co robię, moja praca jest przede wszystkim moją wizytówką i zawsze na to stawiam. Wolę być w cieniu tą osobą, która faktycznie będzie realizować solidnie pracę, tak żeby kojarzyła się z nami, żeby kojarzyła się ze mną, żeby kojarzyła się z panem prezydentem Smogorzewskim. Także, panie prezydencie, deklaruję wsparcie merytoryczne podczas tych pięciu lat przyszłej bardzo trudnej kadencji. Będziemy razem walczyć o to bezpieczeństwo przede wszystkim, ale nie tylko, bo też musimy pamiętać o, o tym, co się dzieje w naszym kraju, o tym, że musimy również stawiać na rozwiązania ekonomiczne na, i ekologiczne również, ale tutaj jestem bardzo ostrożna, jeżeli chodzi o tę ekologię, bo myślę, że wiele analiz jeszcze przed nami, żeby wyciągnąć te prawidłowe, właściwe wnioski. Fakt, samochody elektryczne to jest to, o czym się bardzo dużo mówi, ale ja bym bardzo chciała przeanalizować, czy dostać taką solidną analizę, ile kosztuje i jak wpływa utylizacja, e, utylizacja baterii po takim wyeksploatowanym samochodzie. Tego nie wiem, dlatego też nie chcę tutaj wchodzić w polemikę w tym akurat aspekcie, ale mam mieszane uczucia i chcę też publicznie o tym powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o ekologię i wykorzystanie źródeł energii, to stawiam na fotowoltaikę. Faktycznie ostatnie przedsięwzięcie w C S P w Legionowie przyniosło nam em, oszczędności w skali roku około czterystu tysięcy. Myślę, że dla miasta to jest ten pierwszy właściwy kierunek em, po tę energię słoneczną, bez komplikacji, przyjazną wszystkich, a na pewno opłacalną. Dziękuję, panie prezydencie.
Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, że Pani powiedziała, mimo że całe życie pracuje w administracji rządowej, my samorząd. E, i, su, e, i, i, ba, e, I to, co mnie urzekło w Pani w tych kontaktach rzeczywiście trudnych, e, takich partnerskich, e, e, trochę inne zadania, inne e, wyzwania stoją przed samorządem, trochę inne przed administracją rządową, to było w Pani utożsamianie się ze swoją pracą i ogromne zaangażowanie. E, I to jest ta kompetencja, która jest szczególnie bliska mojemu sercu. Ja chcę Pani serdecznie podziękować, że w tych okolicznościach, w tych trudnych czasach zgodziła się Pani zostawić bardzo prestiżową, ważną i też ciekawą Zajęcie, jakim jest bycie zastępcą komendanta no, jednej z większych szkół policyjnych w Polsce, największą, dziękuję za podpowiedź, Centrum Szkolenia Policji w Legionowie, i przyjąć te ogromne wyzwanie. I nie mam najmniejszej wątpliwości, że razem, wspólnie zatroszczymy się o bezpieczeństwo, o inwestycje i mądre wydawanie pieniędzy publicznych i tych naszych, rządowych, i tych ze środków Unii Europejskiej, bo też takie, wiem, inwestycje pani realizowała. Także serdecznie pani dziękuję i liczę na wieloletnią współpracę. Dziękuję Państwu. Jeżeli Państwo mają jakieś, dziennikarze, jakieś pytania, ja na pewno jestem do Państwa dyspozycji. Jeżeli nie, to serdecznie zapraszam na piknik ekologiczny, gdzie e, będziemy realizować też to, co mieszkańcy bardzo oczekują, żeby nasze miasto, które jest otoczone zielenią, jest mocno zielone, żeby było jeszcze bardziej zielone. Rozdamy dzisiaj kilkanaście tysięcy roślin, drzew, krzewów, które będą zasadzone w Legionowie, będą sprawiały, że Legionowo będzie jeszcze bardziej zielone. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie i za uwagę.